Szczęść Boże, po raz drugi spotykamy się w serii Święty i ja. Tym razem od świętego Józefa biegniemy do Dobrego Łotra. Dlaczego ten wybór? Bo bardzo niedawno w Kościele przeżywaliśmy wspomnienie Dobrego Łotra. Nie wiem, czy zdaliście, zdawaliście sobie sprawę z tego, że mamy takie wspomnienie, że wspominamy tego człowieka w Kościele. Przeczytałem gdzieś, że wtedy na krzyżu Jezus dokonał pierwszego swoistego aktu kanonizacyjnego, a człowiekiem kanonizowanym był właśnie Dyzmas, bo tak miał na imię. O tym imieniu dowiadujemy się z apokryfów, czyli takich pism wczesnochrześcijańskich, które nie zostały uznane za natchnione, ale są źródłem naprawdę wielu niesamowitych informacji o, o, o życiu pierwotnego Kościoła, o apostołach. I z tych apokryfów dowiadujemy się, że ten człowiek miał na imię Dyzmas. No właśnie, zawisł obok Jezusa i jak mówi ewangelista, on był złoczyńcą. Pomyślmy sobie o tym człowieku, tym słowem, taką kategorią, że on był złoczyńcą, on czynił zło. I jak sam o sobie powiedział, sprawiedliwy, sprawiedliwą karę ponoszę. Więc on był człowiekiem naprawdę świadomym tego, kim był, jaka była jego przeszłość, jakie były jego czyny. I wisi obok Jezusa. I pamiętamy tę historię, że Dyzma mówi do, do Jezusa w pewnym momencie: wspomnij na mnie, gdy znajdziesz się już w swoim królestwie. Wspomnij na mnie. I Pan Jezus od razu mówi: dziś będziesz ze mną w raju. Ta historia zachwyca, to spotkanie zdumiewa i daje niesamowitą nadzieję. Nadzieję na to, że człowiek nawet w ostatniej chwili swojego życia, nawet jeśli naprawdę był złoczyńcą, ale jeśli wyzna wiarę w Chrystusa, jeśli stanie w prawdzie, zwróci się do Niego, właśnie doświadczy bycia z Jezusem w raju, w Jego królestwie. Teraz kilka informacji, moi drodzy, właśnie o tym człowieku. O dobrym łotrze pisało wielu ojców Kościoła i świętych.
Pielgrzymi udający się do, do Ziemi Świętej chętnie nawiedzali miejscowość Latrum w pobliżu Emaus, która im przypominała postać Dobrego Łotra. Dobry Łotr jest symbolem Bożego miłosierdzia. Pokazuje, że nawet w ostatniej chwili życia można jeszcze powrócić do Boga. Święty Dyzma jest patronem skruszonych złodziejów, więźniów, umierających, skazanych na śmierć i patronem dobrej śmierci oraz kapelanów więziennych, pokutujących i nawróconych grzeszników. Stanowi wzór doskonałego żalu za grzechy. Pomyślmy dzisiaj o, o, o żalu za grzechy. Jak ja wzbudzam żal, żal za grzechy? Czy jestem człowiekiem, który naprawdę idzie i potrafi stanąć w prawdzie przed Bogiem? Myślę, tu warto zwłaszcza pomyśleć o, o spowiedzi. Idę do spowiedzi. Czy naprawdę robię dobry rachunek sumienia? Czy dobrze rewiduję swoje życie? Czy potrafię stanąć w autentycznej prawdzie o sobie przed Bogiem? I potrafię powiedzieć, no jestem w nędzy, jestem w grzechu, naprawdę jestem, byłem złoczyńcą, ale Jezu, wspomnij na mnie, wspomnij na mnie w swoim królestwie. Niech ta postać, niech ta scena ewangeliczna pomoże nam właśnie być człowiekiem autentycznej skruchy, żalu za grzechy, bycia w prawdzie. Dzisiaj, myślę, warto o tym wszystkim pomyśleć. Święty i ja, dobry Łotr, święty dobry Łotr i ja. Jak się odnajduję w tej postaci? Do czego on mnie może dzisiaj zainspirować? Eee, Polecam taką krótką refleksję i tego człowieka, i tę scenę z Ewangelii według świętego Łukasza. To wszystko dzisiaj Wam polecam. A na koniec fragmencik z kazania świętego Leona Wielkiego papieża, który w takim rozważaniu o męce pańskiej pisał tak. Pisał tak. Z nastaniem prawdziwego światła rozproszyły się ciemności starodawnej nocy. Lud chrześcijański został zaproszony do udziału w bogactwach raju, a wszyscy odrodzeni mają otwarty powrót do utraconej ojczyzny. Jeżeli ktoś sam nie zamknie sobie drogi, którą nawet wiara łotra potrafiła otworzyć.
Lud chrześcijański został zaproszony do udziału w bogactwach raju, a wszyscy odrodzeni mają otwarty powrót do utraconej ojczyzny. Jeżeli sam sobie nie zamkniesz tej drogi, wejdziesz, bo nawet wiara Łotra potrafiła tę drogę otworzyć. Z Panem Bogiem.